Kubę od blisko trzech lat i to, czego być może jeszcze nie wiecie i czego z tych zdjęć na pewno też nie będzie widać, to to, że Kuba jest samoukiem, że sztuki fotografii nie uczył się na kursach, nie uczył się w szkołach, nie uczył się z podręczników, a uczył się żmudną, ciężką pracą, fotografowaniem.
Tak, no.
Setki, tysiące prób i błędów.
Tak, tysiące prób i błędów, a w zasadzie internet głównie. Yy, wysyłałem po prostu zdjęcia na różne portale fotograficzne i w związku z tym yy, dostawałem różne formy krytyki, komentarzy, co spowodowało, że chciałem się tego uczyć coraz więcej.
Mhm. Wystawa nazywa się Trzy dni na końcu świata. Gdzie leży koniec świata według Ciebie?
No, w moim mniemaniu jest to, przynajmniej w mojej, z mojej perspektywy była to Argentyna, ponieważ to było najdalsze miejsce, najdalszy cel podróży do tej pory.
Mhm. Patagonia, czyli tak, żeby uzmysłowić, piętnaście tysięcy kilometrów stąd.
Tak, tak, piętnaście tysięcy kilometrów stąd, w linii prostej to.
W linii prostej. Co Cię urzekło? Co jest tam totalnie innego niż krajobrazy, które znamy za okna na co dzień?
No, przede wszystkim to, co od razu rzuca się w oczy, to jest, to są odległości, czyli Patagonia ma trzy razy większą powierzchnię niż Polska. Gęstość zaludnienia jest sześćdziesięciokrotnie niższa, więc no, ludzi tam jest bardzo mało, nie ma żadnej infrastruktury przy drogach i generalnie jest to takie wielkie pustkowie.
Mhm. Słynny fotograf francuski Henri Cartier-Bresson mówił, że fotografowanie nie jest wymyślaniem, jest odkrywaniem. Wiem, że Ty łączysz pasję fotografowania z pasją podróżowania.
Tak, tak, łączę te, te dwie pasje, chociaż one czasem się kłócą ze sobą, ponieważ jak fotografuję, to nie widzę tego, co widzę bez aparatu przed oczami, więc to jest jakby czasem muszę po prostu odłożyć aparat, żeby poczuć to, co jest na zewnątrz.
Trzy dni na końcu świata, ale też potrafiłeś udowodnić w zeszłym roku, że koniec świata może być bardzo blisko.
No tak, to było właśnie zdjęcie z powodzi tej robione, które zdobyło pierwszą nagrodę w konkursie National Geographic w dwa tysiące dziesiątym roku.
Mhm. dwa tysiące, dobrze powiedziałem, w zeszłym roku. W zeszłym roku.
Tak, no tak, tak, no.
Czas, czas, czas jednak szybko płynie. Um, Kuba, powiedz, um, masz jakichś fotografów, na których się wzorujesz, za którymi podążasz, gdzie starasz się naśladować?
No, mam jednego fotografa właściwie, ponieważ y, podobają mi się jego zdjęcia y, przez, przez to, że są jakby były bardzo nowoczesne jak na tamte czasy, w którym robił te zdjęcia. To jest Ansel Adams.
Mhm.
Też niejednokrotnie zostałem do niego przyrównany, aczkolwiek tutaj <laughs> raczej bym się nie porównywał.
Ansel Adams mówił, że nie ma reguł opisujących dobre fotografie, są tylko dobre zdjęcia. Podzielasz to zdanie?
Tak, no, na każde zdjęcie jest jakby inny przepis, ale ten przepis jest generowany w głowie w chwili jego robienia, więc nie można się tego nauczyć, nie można sobie do końca wszystkiego zaplanować od razu.
Mhm. Um, czego będziesz życzył gościom twojej wystawy?
Czego ja będę życzył gościom mojej wystawy? No, w... <laughs> żeby im się przyjemnie oglądało te fotografie z końca świata.
A ja powiem, że tych zdjęć się nie da oglądać e, na trzeźwo, więc <laughs> zapraszamy, zapraszamy na mały, na mały poczęstunek.
E, właśnie. Chciałem serdecznie podziękować panu Janie Adamczyk. Dziękuję. I panu dyrektorowi.
Nie, to naprawdę to ja panu tak, ja pani daję te kwiaty i bardzo dziękuję, że pani takiego syna zrobiła.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, Jakub jest do Państwa dyspozycji. Jeśli macie jakieś pytania, chociażby o sekrety jego zdjęć, śmiało pytajcie. Tak.